Mieszkańcy nie są zadowoleni z nowego systemu pobierania opłat za parkowanie w szpitalu. Dawniej strażnik inkasował od wszystkich opłatę za wjazd w wysokości 2 zł. Była ona zawsze taka sama, niezależnie od tego, czy pojazd parkował tylko godzinę, 2 dni, tydzień czy kilka miesięcy. Przepisy mówią jasno, nie można wydawać pieniędzy z kontraktu na przykład na otoczenie dookoła placówki. Pieniądze pozyskane z opłaty za parkowanie są więc niezwykle przydatne.
Poprzednio było tak, że każdy mógł wjechać dowolnym samochodem, wziąć sobie, zapłacić na bramie, potem z tym kwitkiem wybrać sobie najlepszy samochód, jaki stoi wewnątrz w szpitalu i wyjechać. W tej chwili już jest to niemożliwe, bo system skanuje tablice rejestracyjne i do danego kwitu parkingowego może wyjechać tylko ten samochód, który wjechał.
Obecnie jest tak, że przy wjeździe do szpitala na bramce pobiera się bilet. W tym momencie kamera, która jest sprzężona z czytnikiem, skanuje tablicę rejestracyjną pojazdu. Odnotowywane jest, kiedy i jaki samochód wjechał. Żeby wyjechać ze szpitala, należy podejść do jednego z dwóch automatów znajdujących się na terenie szpitala. Pierwszy z nich ulokowany jest w izbie przyjęć, kolejny w SOR-ze. Tam należy zeskanować bilet i zapłacić sumę, która się wyświetli. Warto tutaj dodać, że jeśli ktoś zgubi bilet, będzie musiał na bramce zapłacić 7 zł za parking. Często jest tak, że odwiedzający nie skanują biletu w urządzeniu i chcą wyjechać ze szpitala nie płacąc. Wówczas tworzą się korki. Dyrektor przyznaje, że najczęstszym błędem osób wjeżdżających na teren szpitala jest to, że nie czytają informacji dotyczącej nowego systemu.
Poprzednio było tak, że każdy mógł wjechać dowolnym samochodem, wziąć sobie, zapłacić na bramie, potem z tym kwitkiem wybrać sobie najlepszy samochód, jaki stoi wewnątrz w szpitalu i wyjechać. W tej chwili już jest to niemożliwe, bo system skanuje tablice rejestracyjne i do danego kwitu parkingowego może wyjechać tylko ten samochód, który wjechał. Ja nie wiem, dlaczego szpital zbiera takie cięgi za ten system. On jest dopiero od miesiąca uruchomiony. Pacjenci naprawdę powinni być zadowoleni. Jest łatwiejsze to płacenie, no generalnie rzecz biorąc, przede wszystkim jest pierwsza podstawowa zmiana. Poprzednio nie było bezpłatnego dostępu do na przykład na izbę przyjęć na SOR. W tej chwili wprowadzono jest tak, że pierwsze pół godziny jest za darmo, każdy może wjechać. Nie ma problemu. Utrzymane są tak samo, utrzymane dla inwalidów, mogą wjechać bezpłatnie, dawcy mogą wjechać bezpłatnie, to są takie rzeczy, które będą. No, czasami ten system jeszcze się zacina, no bo to jest pierwszy miesiąc działania, jeszcze obsługa nie umie tego obsługiwać, jeszcze pacjenci się nie przyzwyczaili, ale to jest taki system, jaki funkcjonuje praktycznie we wszystkich galeriach handlowych w kraju.
Strażnicy na bramce nie znikną nawet wówczas, gdy system się już dotrze. W życiu są różne sytuacje, które nie zawsze można przewidzieć. Jeśli na przykład dotrze do nas karetka z innego szpitala, nie będzie skanowana, tak jak w przypadku tych stalowowolskich, a strażnik wpuści pojazd bez zbędnych formalności. Podobnie będzie w przypadku osób zwolnionych z opłat, np. inwalidów czy krwiodawców.